Zacznijmy od początku. Jeżeli już nadejdzie pierwszy luty i będziemy uprawomocnieni i będziemy mogli odbierać swoje dokumenty, to musimy przygotować się systemem obiegu dokumentów w naszej firmie. Co to znaczy? Do tej pory wszyscy gromadziliśmy swoje faktury albo w teczce, albo w P D F-ie, albo, y, wysyłaliśmy je za pomocą systemu Podatki Podatki i w ten sposób faktury były dostarczane do biura. Od pierwszego lutego część faktur będziemy mogli odebrać w systemie KSeF, a niestety część faktur dalej będziemy musieli gromadzić w formie papierowej, P D F-u, czy przesyłając je za pomocą programu Podatki Podatki. Które faktury nie będą wchodziły do KSeF-u? Zacznijmy od tego. Do KSeF-u na rok dwa tysiące dwudziesty szósty nie będą wchodziły te faktury, które są wydrukami z drukarek kas fiskalnych. Czyli jeżeli będziecie Państwo na stacji paliw, jeżeli będziecie w Castoramie czy w każdym innym miejscu, gdzie dostaniecie fakturę, która jest wydrukowana z kasy rejestrującej, wtedy ta faktura dalej będzie Państwu przekazywana w formie papierowej. Inną grupą faktur będą faktury od tych podmiotów, które w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nadal będą zwolnione z tego, aby wystawiać swoje faktury w KSeF-ie. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli faktury danego podmiotu nie przekroczą w danym miesiącu dziesięciu tysięcy brutto, to te faktury nie muszą być wysyłane do KSeF-u. I nadal taką fakturę możecie Państwo otrzymać w formie papierowej. Natomiast większość z nas niestety będzie zobowiązana wejść do KSeF-u i będzie zobowiązana wystawić tą fakturę w KSeF-ie. Proszę Państwa, otrzymane faktury z KSeF-u będą od nas wymagały nowego obiegu dokumentów. Jeżeli jesteśmy firmą jednoosobową, to w tym momencie my będziemy kierownikiem ten, tej naszej półki w magazynie z fakturami i my będziemy sami nią zarządzać i będziemy mieli pełną kontrolę nad tym, czy ta faktura dotyczy naszej firmy, czy nie dotyczy naszej firmy. Bo proszę pamiętać, że w tym momencie pokażą nam się w KSeF-ie wszystkie faktury i nie możemy być na sto procent pewni, że wszystkie te faktury dotyczą nas, ponieważ ktoś, kto poszedł do sklepu, mógł pomylić się w N I P-ie i przez przypadek podać nasz N I P.
Wtedy taką fakturę będziemy odrzucać, ponieważ to nie będzie faktura, która będzie nas dotyczyć. Ale jeżeli nie jesteśmy jednoosobową firmą, tylko mamy pracowników, którzy robią zakupy, albo mamy oddziały, wtedy będziemy musieli pomyśleć nad sposobem, w jaki te faktury będą do nas docierały. Dlaczego? Dlatego, że nasi pracownicy, robiąc zakupy, jeżeli nie będą robili zakupów tam, gdzie otrzymają paragony, to nasi pracownicy będą podawać nasze dane, ale nie otrzymają faktury. Wtedy trzeba będzie opracować system, według którego będziecie Państwo wiedzieli, w jakim miejscu i za jaką kwotę dany pracownik dokonał zakupu, aby móc na koniec miesiąca mieć kontrolę nad tym, czy wszystkie dokumenty do Państwa dotarły. Ale jest jeden mały problem. Proszę pamiętać, że nie zmienia się system wystawiania faktur. To znaczy, że nadal istnieje i jest ważny przepis, który mówi o tym, że mamy czas na wystawienie faktury do piętnastego dnia następującego po miesiącu, w którym była dokonana dana usługa lub zakup towaru. Co to dla Państwa oznacza? Dla Państwa oznacza to tyle, że jeżeli pójdziemy do sklepu, a nie otrzymamy faktury, to ona nie musi być na następny dzień w KSeF-ie. Bo na przykład w jakimś punkcie jest pani, która przychodzi raz w tygodniu i raz w tygodniu będzie wystawiała faktury i wtedy ta pani dokona wystawienia wszystkich faktur wraz z Państwa fakturą, ale Państwo możecie już nie pamiętać za dwa czy za trzy tygodnie, że w danym miejscu dokonywaliście zakupu. W związku z powyższym bardzo istotne jest to, abyście Państwo pamiętali o wprowadzeniu nowego systemu obiegu faktur, dzięki któremu będziecie mieli kontrolę nad tym, kto, gdzie i kiedy dokonał zakupu. Oczywiście w KSeF-ie będzie możliwość dodatkowych udogodnień. To znaczy, że w uwagach będziemy mogli wskazywać imię i nazwisko pracownika albo dane oddziału, albo inną każdą formę oznaczenia, aby było łatwiej przyporządkować fakturę, czy do pracownika, czy do oddziału, czy do danej kategorii budowy, czy innej inwestycji, która będzie związana z tą fakturą. Podsumowując, Odbiór naszych faktur z KSeF-u, pamiętajmy, że po pierwsze, część faktur nie będzie w KSeF-ie, czyli faktury, które są fakturami z kasy fiskalnej, takie jak ze stacji paliw, czy z Biedronki, czy z każdego innego punktu, który wystawia nam fakturę w, w postaci paragonu, te faktury nie będą wchodziły do KSeF-u. Do KSeF-u w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym nie wejdą również faktury uproszczone do czterystu pięćdziesięciu złotych. Te faktury też nie będą w KSeF-ie. Na pewno w KSeF-ie nie znajdziemy y, paragonów y, na przykład za autostradę. Tego też tam nie będzie. Wszystkie inne faktury będą w KSeF-ie. Ach, jeszcze nie będzie faktur w KSeF-ie tych, gdzie mikroprzedsiębiorca nie przekroczył dziesięciu tysięcy brutto w danym miesiącu. Od takiej osoby też możemy dostać y, fakturę w formie papierowej. I to jest nasz jeden obieg dokumentów. Natomiast pamiętajmy, że drugi obieg dokumentów, i który już zacznie nas dotyczyć od pierwszego lutego, dlatego że od pierwszego lutego duże podmioty, do, które osiągnęły w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dwieście tysięcy brutto obrotu, one już będą zobowiązane do tego, aby swoje faktury wstawić do KSeF-u. I one już będą miały obowiązek wystawiania faktur w KSeF-ie. Natomiast od pierwszego kwietnia wszystkie inne pozostałe podmioty też będą musiały już swoje faktury wystawiać w KSeF-ie. Czyli odbiór naszych faktur w KSeF-ie rozpoczynamy od pierwszego lutego, tak? Czyli jeden obieg dokumentów dotyczy po staremu w teczce, natomiast drugi obieg dokumentów będzie dotyczył odbioru fakturów, faktur w KSeF-ie. Czyli jak się zalogujemy do KSeF-u, albo osoba, którą upoważnimy, będzie zalogowana do KSeF-u, wtedy będziemy widzieć wszystkie swoje faktury i będziemy decydować, czy te faktury dotyczą naszej firmy, czy nie dotyczą naszej firmy, ale pamiętajmy o tym, abyśmy mieli możliwość skonfrontowania samego siebie i naszych pracowników, czy wszystkie te dokumenty znajdują się w KSeF-ie. I pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, że do KSeF-u faktury nie muszą trafić w tym samym dniu, w którym dokonaliśmy zakupu, ponieważ jest przepis, który mówi o tym, iż faktury mamy możliwość wystawienia do piętnastego dnia następującego po miesiącu, w którym dokonaliśmy sprzedaży lub yy, sprzedaży towarów lub usług. I o tym trzeba pamiętać, że wystawca ma czas do piętnastego następnego miesiąca, aby daną fakturę nam wystawić. W związku z powyższym pamiętajmy, abyśmy kontrolowali, czy wszystkie dokumenty mamy w KSeF-ie, czy wszyscy nam wystawili faktury. I tutaj tak samo jak siebie musicie Państwo pilnować, tak samo musicie pilnować swoich pracowników, ponieważ niejednokrotnie pracownicy w naszym imieniu dokonują zakupów i niejednokrotnie musimy kontrolować, czy wszystkie dokonane zakupy trafią nam do KSeF.